Siemano, cześć i czołem wam wszystkim ludziska, ja jestem Leon i witam was dzisiaj w Heroes of the Storm. E, dzisiaj zagramy sobie w nawie- na e, planszy Nawiedzona Kopalnia. E,
Wyruszam.
plansza bardzo fajna, e, mapa bardzo przyjemna. Mm. Naszym zadaniem jest, e, kiedy zostaną otwarte drzwi do kopalni, do nawiedzonych kopalni, naszym zadaniem będzie zabicie nieumarłych i zebranie z nich z czaszek, ich czaszek. Więc po, po zdobyciu większej, im większa ilość zdobytych czaszek, tym lepsze, większe i mocniejsze golemy przyzwiemy, ponieważ po zabiciu wszystkich, wszystkich, po zabiciu wszystkich nieumarłych, e,
Jak sobie życzę.
aha, już się akcja zaczyna, uwielbiam to, o, pięknie. Dobrze. E, a więc po zabiciu wszystkich e, nieumarłych mm, zdobywamy, każda z drużyn zdobywa e, golema. E, golem powstaje i, i im więcej czaszek się zbierze, tym golemy są mocniejsze.
Tak.
Pięknie. Pięknie, już zaczynamy od dobrej stopy. Mhm. Wykorzystajmy, do stu, wykorzystajmy studnię leczenia, wyleczmy się, dobrze. E, ogólnie mm, jest to MOBA, podobna, e, podobna, coś w rodzaju Doty czy, czy, e, czy League of Legends, ale e, nie do końca. Niestety, znaczy niestety, stety. Mi się to bardzo podoba, bo jest tutaj Jest tutaj taki system, e, że nie da się w jedną, w jedną jednoosobowo, jednoosobowo poprowadzić.
Droga prowadzi tędy. Szybko, cicho.
E, a, pięknie. Kolejna osoba. E, kolejny, kolejny wróg zabity. E, nie da się tutaj wykierować e, solo. W sensie nie ma, nie mamy tutaj takich e, przedmiotów yy, stricte, które yy, na, narzucają poziom gry, więc jest to yy, jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ yy,
Polowanie trwa. Tędy.
O, o, o. Ajajajaj, w plecy. Nieładnie. Tutaj trzeba. Eee, weźmy sobie talent. A niech będzie wampiryczny atak. Eee,
Zemsta będzie moja. Doskonale.
lecimy. Także widzicie, e, mamy zabijać wrogów, e, znaczy zabijać e, i wrogów, co przynosi nam e, doświadczenie, i zabijać nieumarłych. Taka jest właśnie, taka jest e, mapa i o to właśnie chodzi. O kurczę, ja klikam tam, a ja jeszcze nie wszedłem. God damn it. Dobra, lecimy.
Szybko i cicho.
Mm.
Sprytny plan.
Ach, kurczę, no, nie udało mi się. Liczyłem na to, że mi się uda. Tutaj jest kiepsko, bo ten koleś puszuje, tutaj we dwójkę puszują. No cóż, yy, lepsza by była sytuacja, jeżeli by oboje, oboje zeszli na dół i zdobylibyśmy resztę tych, yy, tych czaszek. Oczywiście mamy przewagę, zostało osiemnaście czaszek, my zdobyliśmy sześćdziesiąt jeden, więc jest dosyć duża przewaga, jeżeli tak zostanie.
Jak sobie życzysz.
Ale moglibyśmy jeszcze zdobyć.
Polowanie trwa.
To nie, nie ma nic przeciwko. Nie mamy nic przeciwko, prawda? Trzeba zdobyć, pozabijać. Dobra. E, udało mi się zdobyć e, zdobyć e, czaszki, więc mamy siedemdziesiąt do trzydziestu. Nieźle jak na pierwszego golema. Jest całkiem zacnie. Podczas skoku puszczamy na ziemię kolczatki. Weźmy sobie to.
Zemsta będzie moja.
E, I zaczynamy.
Droga prowadzi tędy.
E, pomożemy. E, pomożemy naszemu golemowi, ale najpierw weźmy obóz najemników.
Powinniśmy zająć ten obóz
Trzeba trochę popingować, żeby ludzie ogarnęli, co się dzieje. Ach, kurczę, myślałem, że to ja. A to nie ja.
Ruszajmy.
Pięknie. Ajajajaj, ale mnie cisną.
Też mi wyzwanie. Powinniśmy zająć ten obóz najemników. Tak, rozumiem.
I w ten sposób zdobędziemy swoich najemników. Mocarni najemnicy są to silne jednostki, które, e, które są bardzo wartościowe. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj to, żeby dowartościować naszego golema na dole. I w ten sposób wzmocnimy naszą dolną linię w bardzo, w bardzo mocny, e, w bardzo mocny sposób.
Jak
Te na, ci natomiast najemnicy są, najemnicy oblężniczy, mam na myśli, są e, bardzo, bardzo mocni, jeżeli chodzi o atak, ale są bardzo słabi, e, jeżeli chodzi o zabicie ich, więc
Ruszajmy.
mm, w zasadzie właśnie w ten sposób się wygrywa te gry. E, za, trzeba zdobywać obozy najemników, trzeba... E, pięknie. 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 Dwóch zabitych i ciśniemy dalej, jedziemy dalej. E, nasza drużyna ma dużą przewagę w tej, w tej grze. Mamy przewagę dwóch leveli już, więc to jest całkiem sporo. Mm. O, dobra, dobra rzecz, że udało nam się
Polowanie trwa.
udało nam się zdobyć e, golema na takim, na takim mocnym poziomie. Więc to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. <laughs> Spowalniający atak. Ach, nie udało się. To jest właśnie przyjemne w tej, w tej grze, że e, te walki są bardzo intensywne i są dosyć przyjemne. Pięknie.
Mogę wracać do łowienia.
E, zrobimy tak, pójdziemy, pójdziemy do kopalni, ale najpierw weźmiemy sobie studnię leczenia, żeby się wyleczyć i zdobyć manę. I w ten sposób
Szybko. Kończy mi się mana.
Dobra robota.
Jak sobie życzysz.
Plemności potrzebują.
Wyzwanie.
Oh my god, ale się walłem. Trochę lipa. Trochę lipa, no trudno. Te punkty trzeba zdobyć. I tutaj ci kolej, kolejny raz puszują. Widać, że to jest premade. Mm, czy to jest dobra sprawa? Mm. Z jednej strony tak, jeżeli drużyna sobie radzi, to, to tak, to, to da się w ten sposób grać. Ale jeżeli chcemy mieć stuprocentową, e, stuprocentową pewność, że, e, że się uda i zdobędziemy jak najwięcej czaszek, to jednak wolałbym, żeby cała drużyna zeszła na, na dół do, do kopalni.
Zemsta będzie moja.
W ten sposób przewagę, przewaga wzrasta drastycznie. Oczywiście, jak widzicie, już mamy pięćdziesiąt jeden.
Ten.
Pięknie. Pięknie, pięknie. Uther zginął.
Ruszajmy. Pochłoną płonące piekła.
Pięknie. Cudownie. Pięknie. Przewaga drastyczna. No cóż, przeciwnicy nie mają nic do powiedzenia, jak widzicie. Eee, kolejny golem, który zdobyliśmy, a który
Tak, rozumiem.
e, został przez nas przyzwany zostanie teraz.
Moi wrogowie padają jak muchy. O, prawie zginąłem, ale dobra. Cofniemy się teraz. Nasz golem pu puszuje tutaj, ciśnie bottom. Eee, I w ten sposób powinniśmy z łatwością wygrać. Wydaje mi się, że to już jest wygrana gra. Mamy przewagę, wow, trzech leveli, więc jest zacnie. Aczkolwiek ja pójdę na, na górę. Pójdę na górę i zabijemy tego golema. No bo po co on ma nam niszczyć kolejne, e, kolejne budynki? Jest to kompletnie niepotrzebne. A, i zniszczy nam. No trudno. Zniszczy nam dwie wieże i <laughs> zniszczy nam dwie wieże i, e, i bramę, ale tutaj się nic nie stało. Idziemy dalej. Nie mamy co ubolewać nad tym. A, i zniszczone. Pięknie. Pięknie. Przewaga nieziemska. I możliwe, że skończymy w tym momencie. O, to by było ciekawe, powiem szczerze.
Dobra robota.
A, nietykalność sobie wczytał, no. God damn it. O, i patrzcie, tyle. Powinniśmy zniszczyć osiemnaście, czternaście i jeden procent. I koniec gry. W ten sposób się wygrywa właśnie gry w Heroes of the Storm. Jak widzicie, gra jest bardzo szybka, przyjemna. Grunt to teamplay. Gr- grunt to gra zespołowa. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się gorąco i hejos!